Siema, w dzisiejszym odcinku będziemy zgadywali wasze rangi, które wysyłaliście na Discordzie, na kanale. Link do Discorda macie w opisie, jakby ktoś chciał, no łatwo będziecie mogli znaleźć kanał. Yy, dzisiaj znowu zgadują Mały Ninja i Łokietek. Yy, punktację będziecie mieli gdzieś tu na dole albo tu, zależy gdzie Kuba to da. No i co, dobra, zaczynamy pierwszy klip. Oj, ale krzyczy.
Jak stary nie ma streama.
Jak to kurwa nie ma streama? Ja pierdolę, to czemu ty mi nie mówisz, debilu, no? Dobra, a ja powiem jeszcze raz i on sobie wybierze czy coś, może jakoś zrobi to fajnie. Yy, witam w kolejnym odcinku ze zgadywania rank. Yy, no i co? Pierwszy klipek, zaczynamy.
Lecimy. Oj, jakie oponenci.
Oj, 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 to Sage też ma kłopoty z ogarnięciem, co się dzieje wokół niej.
Mieli kłopoty. Straszne kłopoty. Koniec rundą w ogóle Walla nie użył.
Ej, ale to jest jakiś widz.
Hej, defi, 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 defi.
Chyba nie od widza akurat, to jest jakiś, nie wiem.
Ja, goły!
Jakiś Portugalczyk.
Nie, po prostu widz za granicy chyba.
A, <laughs> widz z Portugalii chyba. No dobra, no to widz z Portugalii ma chyba jakiegoś Silvera dwa.
Ładnie widzu. Masz chyba Silvera jeden.
Trzy, brąz trzy.
Silver dwa.
Silver jeden.
Silver, Silver trzyma.
Silver trzy?
Kurde. Ale jeden punkt już, po pierwszym klipie, to jest dobre.
Aj, to jeden punkcik. Jej, dobrze, dobrze.
Eee.
Klip z Polski, mamy to.
Jest git? Mamy klip z Polski!
A i sam siebie słyszę.
Woohoo! No będziesz się słyszał, bo jest z Discorda, no. Weź sobie wycisz czy coś.
Wyciszyłem, no.
Pikuj, kurwa.
O, tutaj słychać Polaków.
Dobra, klip ze Steel Series to ranga w dół.
Polaków słychać jak mówią.
Typ stoi w miejscu na duelu.
Do spania, kurwy! Śpij, kurwo! Ja się podpalę zaraz, kurwa, babka!
Ej, ja pierdolę, co on tu gada? Co on tu gada?
Babka!
Tu jest wysoko.
Piździe, kurwa.
Kocham tego widza.
Da ejsa mi daj, kurwo!
<laughs> To jest mój widz na pewno.
Dobra, to jest niskie elo.
Ale pójdź do końca, bo on to tam.
Chuj ci na dziwkę!
Kocham tego widza. Kuba, daj ten klip na początek.
To jest Silver trzy.
Daj ten klip na początek, jako pierwszy.
Ale tu jest niska ranga, tak zwany brąz trzy.
Na intro do odcinka. Silver trzy.
Tu jest Silver jeden, nie?
Platyna dwa.
Co?
Aha, on się nie rusza na duelu w platynie, no o co chodzi?
Nie.
<laughs> Ale jest koksem, nie? Jest koksem, jest koksem. Dobra, następny, następny, następny klip.
yüz dört Sage, yüz yirmi Cypher.
O Jezu, jaka jakość.
Oj. Jeden, dwa, trzy.
O, o.
Oj, oj!
No nice!
Ale tutaj crosshair placement dobry.
Oj. No.
Kurczę.
Diament trzy.
No ja bym, ja bym dał golda trzy.
Ford Focus R S to jest, to jest, to jest platyna trzecia, chłopie.
Ascendant dwa.
Co?
No byłem najbliżej, ale jednak za daleko.
Następny klip mamy.
Heavenik.
Heavenik. Czetka.
Lewa ręka to ranga w dół.
No jak w dół?
O matko, to jeszcze trzy smoki były, chłopie.
A to z dawna, ojejku, to stary, mega stary klip.
Jeszcze byłem wtedy biały i młody.
Ja też byłem wtedy jeszcze młody.
A co to, że biały to... nie wiem.
No taka nutka była, White biały i młody.
Patata.
A nie, to była B D S.
No wiem, będą to.
No, no. To jest.
On tu troszkę lurkuje na tej jett, tak.
Último jugador en pie.
I mi się zdąży cały wyjebać, on dopiero na B na szybcie podszedł.
Oj.
Un enemigo sigue en pie.
Oj.
Można powiedzieć, że przeciwnicy nie pierdzą na duelu, nie?
Smurf Jett. Smurf Jett, no oni sądzą, że Jett jest Smurfem po prostu.
A czyli to jest Silver trzy.
No to jest Silver dwa.
To jest Gold jeden.
Ascendant jeden.
Co?
Co?
No nie, wytrzymam.
I oni jeszcze muszą Smurf?
I oni piszą Smurf na takim elo? Jakieś klipy z kosmosu są wysyłane na tym kanale.
Tu są przynajmniej dwa smoki. O kurde, tu jest zmiana mapy jednak.
O, Breeze, piękna mapa.
Co tu się dzieje?
Ale jest jakiś szybki ten klip, czy mi się wydaje.
Jakiś przyspieszony, nie?
No.
Chłopca przyspieszył.
Ale Viper trzy...
A to z Korei jakiś klip.
Co tu się dzieje? Dobra, to była jakaś platyna.
Gold trzy.
Nie wiem.
Platyna trzy.
Silver dwa.
Immo dwa.
Co?
Aha.
Nie, ej, ale...
Nie, żółta kartka. Za tego pana.
Ej, ale...
Czemu to jest klip z Korei?
No <laughs> nie wiem, ja nie wiem. Dobra, tu mamy jakiegoś widza już na pewno, nie? To trochę nie ma klipów od widzów, tylko jakieś...
Nie, nie wiem.
O! Oj, ma to.
Oj, oponenci w takim szoku.
To wyglądało jak ja na Jett.
Nie, tak nie wyglądało.
Że nic nie trafię.
Oj!
Oj!
O, to wyglądało jak Jana Jett.
Oj! To ja na Jett! To ja na Jett!
Oj, to Jana Jett właśnie, no to Immo trzy.
Fajny nick.
No nie no, tak szczerze to Platyna trzy.
Okej, nie no, tak szczerze to Ascendant jeden.
Platyna trzy.
To Gold trzy.
Diament dwa.
Ja, blisko!
Ja.
Tak, ach.
Dobra. Zaczynamy, następny. Pu. Pu. Pu.
Spoko. Ej, to wygląda jak mój klip, szczerze.
Nie, bo tu jest, tu jest Omen na Ice
Nie, bo to jest lewa ręka, to nie mój klip.
โอ้ย ใช่กูกูเกลียด ไอ้พวก เฟอร์รี่ เฟอร์รี่พีคอะโลโลโลโอ้ยยิงรู้เดิน เนาะ
To jest ręka w dół, lewa ręka.
To jest short team na Chamberze.
โอ้โหแล้วหก สิบเลย อ๋อเอ็ดได้ไง
Uhu.
Gold trzeci.
Yy, Silver trzy.
Platyna jeden.
Silver jeden.
Jest, da, punkt.
Aha. O co tu
No nie trafię nigdy
Dobra,
chodzi?
tego golda.
widzowie, tylko dopowiem, że tutaj jest dużo jakichś losowych klipów, dlatego że po pierwsze takie wysyłaliście, a po drugie nagraliśmy już jeden cały odcinek, ale niestety nie odpaliłem nagrywania i no zebraliśmy wszystkie z Discorda, jakie były, dlatego dużo może być takich niewidzów niestety. No ale myślę, że i tak spoko, nie?
O, to jaki widz Korei, zajebiście.
<laughs> Jakiś widz z Korei znowu.
Dobrze, że tacy nas jeszcze oglądają.
A ten chyba z Japonii. To chyba z Japonii jakiś widz.
International. Lewa ręka, ręka, ręka w dół.
Lewa ręka. I oni jak wszyscy na lewej ręce w tej Korei, o co tu chodzi?
Klip jest od połowy.
Wow, jakiego heada dał!
Platyna jeden, platyna jeden.
Troszkę na takim bloku.
No! A dobra,
D trzy.
Platyna jeden.
no w tej Korei widzowie to oni dobrze tutaj wyciągają wnioski ze streamów, które są codziennie, widzowie, więc zapraszam na Twitcha. Yy, Silver trzy, Silver trzy.
Platyna jeden.
No co ty, D trzy.
Silver dwa.
Ja.
Jest!
Nie.
Wiedziałem, że z tej Korei widzowie to oni w tym high elo nie siedzą.
No to się tak nie klei.
Ej, no to stary Korea Silver to jest Immortal Eune.
Oni nie siedzą w tym high elo.
No nie wiem.
<laughs> Dobra. Yy, dobra. Wow, patrzcie tu co się dzieje, jaki teamcomp z lewej jest.
Ale takie to u mnie nawet jest na tym, na rankedzie.
A, no dobra. Wow, ale tubę dostał.
No ale to paczką.
A to kolejny widz z Korei? To chyba...
Nagrane z tym. No, kolejny International Beat.
Spike down B.
No.
Oj, oj, oj. Ten chyba z brąza jakiegoś.
One enemy remaining.
Wow! Co on robi?
Za słabo po tym killu.
Patrz, on pod flika gra specjalnie.
O!
Wow!
Nie, no co jest?
Dobra, ja wiem, jaka to jest ranga.
Co?
To jest Gold jeden.
Widzowie z Korei są nieźli, nie? Bo...
To jest Immortal dwa.
To jest Diament dwa.
No tak, dupa. Gold jeden.
Platyna trzy.
Co?
Platyna trzy, tam jest przywieszka Immortala jak coś.
Nie. Tak? Aha. No to ja nie widziałem nawet.
Jak to jest Platyna trzy? Tam jest przywieszka Immortala, zobacz na Vandalu.
Gdzie? W którym miejscu?
No, no kurczę.
A no? Bez kitu.
Dziadu oszukana przywieszka i tak nie zgadł.
Dobra. Lecimy. Oj. Dwa kile.
Omen w szoku. Oj, oj, oj.
Ej, to jest jakieś lowelo, to jest jakieś lowelo.
Gdzie on idzie ten Omen?
<laughs> Oni, oj, ta rejs. To jest jakieś lowelo.
Nie, stary.
Oj, tutaj, to jakby Smurf jakiś wszedł i by sobie przejechał, nie?
To jest brąz jeden.
Clean race.
Brąz jeden.
Brąz jeden, brąz jeden.
To jest Silver jeden.
Platyna jeden.
Nie, nie.
Co?
Nie, no nie.
Nie no. Gdzie oni chodzą?
Tak ludzie grają w platynie.
Gdzie oni chodzą?
Jak jeszcze raz coś wejdzie na Twitcha i mi napisze, jak wyjść z, z platyny, to ja nie wiem. Już tam się nie da siedzieć, jak oni tak grają.
To się tak nie klei wszystko.
No właśnie Omen chciał wyjść i nie wiem, gdzie on chciał pójść. No.
<laughs> Chyba chciał wyjść z meczu, chyba chciał.
Chciał wyjść z klaty.
Oj.
O, tu widz prawdziwy.
Tu widz prawdziwy, no. Oj.
Każdy lewa ręka, bo ranga w dół, ale kurczę.
<laughs> A no tak, bo...
Dobra.
O, o!
Ma potencjał, jak to ugra.
Nie no, ta jego lewa ręka ma potencjał akurat.
O yeah!
Nie, no nie gadaj.
A, wiecie, on
A.
O, chciałem flipa.
zginął, ale tutaj dam wam wskazówkę, że on po defie ma wyciąganie broni jakieś dziwne. Że najwyższe, no wiecie, że za najlepsza broń, nie?
Najlepsza broń wyciąganie ostatnio.
Więc tutaj musi być, no ładne heady, ale a to nie jest
No to nie jest wysokie elo.
Gold jeden.
wysokie elo, to jest silver jeden.
To jest gold dwa.
Diament jeden.
Aha, no.
Nie. No i tam ludzie tak...
Co? Na diamencie ludzie nie mają tego ustawienia?
Masakra. Ej, czemu przed chwilą był Silver na Korei, ty był najlepszy, a teraz jest Diamond jeden i oni oponenci nie potrafią chodzić.
<laughs> No bo to już Polak, przepraszamy widzów z Polski, ale no to już Polak i już, już gorzej, nie?
Boom.
Aż to.
Bixie Dixie.
A czemu on tak się skacze?
Fa Fart Machine osiem osiem, ja akurat znam gościa, ziomka
No bo on na chillku robi retake, stary.
I My ult ready.
On jest wychillowany.
One enemy remaining.
No tak, no ale trochę łatwo.
Co jest?
Gość wyciąga kosę po każdym fragu?
Enemy
No to tak ja.
I smurf chyba.
remaining.
Yy, diament też to jest diament trzy.
Diament dwa.
Diament trzy.
Imo trzy.
Aha. <laughs> Jem gówno zaraz.
Co?
Nie.
<laughs> Jem kupę.
Nie.
Jem kupę zaraz, no nie wiem.